Wow.
Kurna!
Siema.
Dzień dobry.
Z tej strony GM24, a tu jest mój ojciec? No tak.
580.
RyHu980, jeśli nie było słychać, a zapewne nie było słychać. No ale w każdym razie zaczynamy nową serię. A konkretnie Minecraft Jungle Survival, tak. Tak to się zwało.
Jupi.
No, więc może zacznijmy coś robić już. Owco.
Może porąbmy drzewo, no.
Okej, dobra, więc bij drewno, bij drewno.
O, jałki, pałki, jałki.
Więc może tak, nie wiem, czy jakieś ogłoszenia duszpasterskie.
Jutro na 7 rano przybędzie RyHu980 do kościoła.
A, dobra, ale nie do końca o to mi chodziło, no ale w każdym razie
Kurna, nie mogę bić drewna.
co do odcinków prawdopodobnie będą się pojawiały co tydzień. Masz laga?
Nie, to teraz już mogę bić drewno.
To dobrze. O, creeperek!
Nie.
Tak, przed chwilą była noc, zgadza się.
Oj, oj, oj. Gdzie, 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 gdzie? Ojoj.
Bumsk.
Nie widzę.
O, jabłuszko mi wypadło dzięki creeperkowi.
Fobię!
Jakiś grzeczny creeperek.
Ja mam klaustrofobię!
Tak. Co, zaklinowałeś się?
<laughs> Właśnie mam takie niekomfortową... O, widzę cię. <gasps> Teraz już nie mam klaustrofobii. Dziwne, no nie?
Ty w ogóle wiesz, co to klaustrofobia?
Nie. I dobrze mi z tym.
To dobrze. No ja. No. A więc tak, tak jak mówię, nie wiem, czy już mówiłem, w każdym razie tak myślałem, że tak powiem, nie wiem, czy tak powiedziałem, ale w każdym razie odcinki będą się pojawiały zapewne co tydzień lub rzadziej. To się zobaczy, jak to będzie wszystko wychodzić.
To już mówi.
A póki co bijemy drewno.
Tyk, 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 koria.
Jesteśmy na skraju dżungli, to chyba widać. Bo właściwie wyjdę parę kroków i już jestem poza dżunglą. Ale tam trochę pójdziemy w głąb.
Jeśli chcesz seeda mojego kolegi, który jesteś na dżunglowej wyspie, wyślij SMS o treści seed pod numer 662 383 316.
I być może kiedyś zalecie fala SMS-ów, jeśli podałeś swój numer.
No właśnie to mnie dziwi.
Mhm.
To się wytnie, albo nie, dobra.
Ale co?
To zostało. Skąd tu się wzięła wełna? No dobra, nie pogardzę. Mam tylko dwa wełny. No jak to, Rychu?
Ty, ty! Synek! Dobra, już koniec dziabania się.
No spoko, jestem nienajedzony.
Ja też nie.
Okej, dobra, no to chodźmy w głąb lasu.
Weź tam w wodzie. Mam tak drewna.
Owce.
Ultimate Ninjutsu!
Ścięło mnie.
Właśnie a propos Ultimate'a Ninjutsu jestem wielkim fanem Naruto. A propos tego normalnie kupiłem sobie Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm 2.
O! Mamy.
Łów rybę!
To ty idź, ja go będę pilnować.
A mam wędkę.
No, zabij pająki. Nie wiem, skąd weźmiesz, ale zabij pająki.
Po co?
Da się przerabiać na te? Nie da się. Szkoda. Nie goń go, żeż. Bo on będzie uciekał.
No, nie wiem, już nie widzę. Ale ja chcę mięso.
No, z niego ci mięso nie wypadnie.
To będę dropił z liści. Tylko z których?
Wszystkich chyba.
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 Kurczę, trochę mnie ścina. Ciekawe czemu. Może dlatego, że mam włączony serwer, ale nie, to raczej nie to. Bo czemuż by to miało być to? Dobra.
Papu, papu, papusiajka.
Dobra, ja teraz z własnej potrzeby robię dosłownie chwilowe cięcie, bo nie wiem, czy widać, ale niestety nie jestem w stanie tak grać. No więc za chwilę ponownie
Wracimy.
będę nagrywać. O, no dobrze, wracimy, dobrze. No dobra, wracamy po przerwie krótkiej. Zmniejszyłem trochę ilość FPS-ów, nie wiem, czy to będzie widać na filmiku, ale w każdym razie zmniejszyłem, żeby chociaż mi się trochę lepiej grało, bo utrzymywanie serwera plus nagrywanie na bodaj 39 FPS-ach jest niezbyt łatwe do utrzymania na komputerze, laptopie, więc
Jedno jabłko, a drugie się nie chce wydrobić.
dobra, dobra. Już ty nie gadaj za dużo, tylko staraj się wydobyć jedzenie.
Jest los, jest los.
Mam 5 sadzonków.
Sadzonek se raczej nie zjesz.
Ale zbieram. I mam kwiatuszki nawet.
No. Posadzimy w naszym domu, jeśli takowy mieć będziemy.
A gdzieś ty jest normalnie?
Ja ścinam sobie drzewo hen daleko.
Synek, ja mam klaustrofobię.
Dobrze, miło mi. Cieszę się.
Synek, schowałem się w ziemi, bo mi zimno. No, teraz musisz mnie szybko znaleźć.
A właśnie, dobrze. Taka sprawa. Podasz mi zaraz swoje kordy, ale jeśli ktoś chce, to tak, to tutaj się na tej mapce się spawnuje dosłownie na szczycie drzewa i dlatego tutaj daję na szybko do odpatrzenia sobie seeda, jeśli ktoś chce taki mieć.
Gdzieś ty jest w ogóle?
Nie wiem gdzie. Gdzieś jestem.
No masz tutaj Weronika piloty!
Że co?
Nic, nic. Synek, boję się. Wiesz, jak jest takie jakby wielkie jeziorko? Co tam jest przy brzegu owca i takie tam.
Nie. Ała, gryzie mnie jedzenie.
Synek, chodź.
Ja nie chcę sadzić sadzonek, tylko chcę zjeść jabłko.
To chodź tu. Co? Czekaj, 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 co?
Podaj mi swoje kordy. Podaj mi swoje kordy.
Tym. Jakie kordy, kurna?
No, jak naciśniesz F3, to tam jest X, Y. To mi podaj.
X 157 3 4 4 1.
Czekaj, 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 czekaj. Tylko ma tutaj zgraj owiec. Zabiję je. Będziemy mieli na łóżka. Tylko takie trochę zbagowane te owce. Siedzą w liściach, nic nie robią. Nawet uciekać im się nie chce.
O Boże.
Bo później trzeba wełnę wydobywać spod ziemi.
157, a i...
Czekaj, czekaj, ja tu wydobywam wełnę spod ziemi. Okej.
Ej, bo ja się boję.
Dobra, podaj mi kordy.
157.
X.
No.
X, dobra, nie, w złą stronę idę.
Dobra, teraz mogę ci podać. 138.
Nie, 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 nie ścinaj się w Minecrafcie.
Ty jesteś w ogóle?
No idę powoli do ciebie. Próbuję dojść.
Ty... Synek. Synek!
No, czekaj, żeż.
Ty nagrywasz?
Tak, nagrywam.
Aha. <laughs> Właśnie możemy jeszcze zrobić taką serię jak SKKF zapytaj SKKF-a. Ale to już pytania trzeba przesyłać na konto GMA.
A mnie zaraz może chycić jakiś szkieletor.
Ja tutaj czekam.
No. Co jest?
Ty gdzie owca? Ty, bo nie będę mieć na łóżko. Ojoj, ojoj.
No. Laguje mnie. Dobra, okej, to będzie bardzo trudna noc.
Bo nawet jeszcze nie... Owce! Chcesz trochę wełny? Ty, te owce jedzą trawę. Dziwne.
Nie mam ja spotkałem świnki, ale nie mam czasu ich ubijać. Biegnę do ciebie. Poświęcę się.
To teraz muszę ci podać, bo ja żebym sobie pozabijał te
Oż ty, skąd tu się wzięły deski?
82.
<laughs> No człowieku, ty idziesz w złą stronę.
Nie, teraz już czekam.
Idź w stronę 170, bo ja tam idę do ciebie. Ała!
Tu jest 170, dobra, idę.
Ja aktualnie jestem 140. Teraz X.
No to tam, bo ja jestem blisko.
Teraz jestem przy 110, 100, 100, 102.
Ale Y jaki?
Y67. A ty gdzie jesteś?
Czekaj.
A nie, Y jest zły. ZK, ZK, ZK. Na jakiej ZC jesteś?
205, 205.
205. Okej, idę, nie ruszaj się, nie ruszaj się. Ja tam do...
Dobra. 100, 116, 205.
Nie w tą stronę. Widzę cię, widzę cię! Widzę cię, Rychu!
A ciebie nie. A jesteś! Dobra, to ja sobie zbuduję tutaj mały bunkier.
Okej, zbudujmy coś. Dobra. Już myślę, że Seed był wystarczająco długo pokazany, żeby było go w stanie odpisać i coś rozpoznać. Tak jak mówię, tutaj było widać, że jest ocelot. Ogólnie spawnuje się na szczycie drzewa dżunglowego. No, więc źle nie jest.
Tutaj bunkier buduję.
To jest tylko taki tymczasowy domek. Później może zrobimy sobie domek na drzewie, nie wiem jak Rychu, przynajmniej ja na pewno.
To są baraki.
No, dobra, niech będzie. To jest tylko takie... To jest pis na wodę, to nie jest nic.
Czyli to jest coś. To nie jest nic, to to jest coś.
Weź tam do góry połóż. <clears throat> Tam do góry jakoś... A nie, nie, no nie.
Dobra. Przynajmniej tak się jakoś zabudujmy.
Syczysz strasznie.
Ja będę mieć stoła. Tego craftinga.
Mam nadzieję, że nic nam przez noc nie wpadnie. Odsuń się, Rychu, na chwilę. Dzięki.
Dobra, ja mam łóżko. Ja śpię tutaj.
Okej, a ja posadzę drzew... Nie, ja posadzę drzewko życia i... Tak, na dobry koniec, żeby było dobrze, to dam brightness na maksa.
Bo tutaj ciemno. Chociaż spać.
Czekaj, już drzewko posadziłem.
No
Robię sobie łóżko już. I kończymy. Dobra, już ranek. Więc w następny raz idziemy na poszukiwania nowego domku. No to żegnamy się z wami. GM24.
I rychu.
No, to na razie.